Cześć, przychodzę się do Was z ulubieńcami miesiąca. Będą to ulubieńcy lutego. Zacznę może od najważniejszego, czyli od mojego wyjazdu, wyjazdu do Zakopanego z siostrą. Pojechałyśmy sobie na takie kilka dni, tak jakby ferii. Siostra miała ferie, ja miałam troszeczkę przerwy właśnie na uczelni pomiędzy semestrami. A więc jeżeli macie ochotę zobaczyć vloga z Zakopanego, to oczywiście zapraszam, bo jest na moim kanale, jednak jest zablokowany i na telefonach komórkowych go nie zobaczycie. Niestety nie udało mi się tego odblokować, ale też nie miałam możliwości edytowania tego filmu na nowo, a więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam przed komputery i tam bez problemu go obejrzycie. Wyjazd był cudowny, powróciłam do pięknego miejsca, które kocham i myślę, że jeszcze nie raz tam pojadę, bo naprawdę uwielbiam góry i ślicznie tam jest, po prostu bardzo lubię spędzać tam czas, a więc stwierdziłam, że zabiorę siostrę w jej osiemnaste urodziny, aby miała taki prezent dla siebie. Kolejnym ulubieńcem będzie też film Porady na zdrady. Byłam na nim z przyjaciółką, było naprawdę świetnie, świetna komedia, po prostu film genialny, bardzo Wam serdecznie polecam. Polecam Wam go zobaczyć, możecie iść same, z przyjaciółmi, ze znajomymi, ewentualnie z chłopakiem. Naprawdę genialny film, fajna produkcja, a więc serdecznie Wam polecam. Teraz przejdę może do kosmetyków. I tak, jeżeli chodzi o ulubieńców kosmetycznych w tym miesiącu, to zaczniemy sobie od takiego pudru z Golden Rose do brwi. Dzisiaj mam nim zrobione swoje brwi. Bardzo fajny produkt, jednak dla mnie troszkę za jasny pod względem wykończenia tutaj, wiecie, tej końcówki brwi. Ja tę końcówkę dorysowuję zawsze sobie swoją kredką z Catrice. Tak prezentuje się kolorek, ja go mam w odcieniu sto pięć. Bardzo fajny kolor, idealny dla mnie, dobierałam właśnie sobie go pod kredkę tą z Catrice, bo ona jest dla mnie idealna, a więc taki puder w numerku sto pięć dla mnie jak najbardziej na plus. Używam go już bardzo długo, ale stwierdziłam, że w tych ulubieńcach Wam go pokażę. Kolejnym produktem będzie baza i jest to baza pod cienie Urban Decay. Nie pamiętam, czy w styczniowych ulubieńcach pokazywałam Wam tę bazę, jednak stwierdziłam, że jest naprawdę genialny produkt, który pięknie utrzymuje cienie, pięknie na tej bazie utrzymuje się też kredka czy kreska zrobiona eyelinerem, a więc serdecznie, serdecznie Wam polecam, bo naprawdę jest mm, godna uwagi i mimo, że jest troszeczkę droższym produktem, to powiem Wam szczerze, że jest bardzo, bardzo, bardzo wydajna, bardzo ją lubię i często po nią sięgam praktycznie codziennie. Nie mogę się obyć właśnie podczas makijażu bez tego produktu, a jeszcze mam praktycznie całą tubkę, nie wiem kiedy to skończę. Kolejnym ulubieńcem będzie paleta, paleta z N Y X-a. Dostałam tę paletę od przyjaciółki na święta. Tutaj mamy takie różne kolory, będą to kolory, myślę, takie i dzienne, i wieczorowe. Możemy wykombinować sobie nią każdy makijaż, a więc serdecznie Wam też polecam. Nazwa tej palety to London.
Mm, bardzo ładne kolory, tak jak mówię, myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, od dziennego makijażu po wieczorowy, a więc myślę, że każda z Was znalazłaby coś dla siebie. Są tutaj tak jakby maty, są perłowe cienie i też takie właśnie cieplejsze, ciemniejsze, którymi fajnie możemy to oko sobie wyrysować, wymodelować, właśnie nadać takiego charakteru, a więc jak najbardziej na plus. Kolejnym ulubieńcem będzie puder, puder, róż, róż Down Boy od The Balm i powiem Wam, że ja ogółem po róż bardzo rzadko sięgam, jednak jak już sięgam i nakładam coś na policzki, to właśnie sięgam po ten produkt. W tym miesiącu często lądował na mojej buzi, na moich policzkach, a więc serdecznie Wam polecam. Jest to taki przepiękny, jasny róż, który nie robi krzywdy, jest taki delikatny, powiedziałabym dziewczęcy, a więc myślę, że też każdy znalazłby coś dla siebie. Ja bardzo lubię, bardzo mi się sprawdza, mam go też już bardzo długo, a więc serdecznie mogę polecić, jeżeli macie ochotę, to wypróbujcie kosmetyki tej marki, bo naprawdę są dobrej jakości, nie są drogie, znaczy drogie, są droższe, ale w porównaniu do jakości to naprawdę ta jakość idzie w, w parze w, z ceną, tak? A więc bez problemu. I kolejny produkt, ulubieniec, będą to bronzery z Inglota. Głównie chciałabym Wam pokazać dzisiaj bronzer tutaj ten pięćset pięć i pięćset szesnaście. Na tych dwóch pracowałam sobie przez cały ten miesiąc. Ten mam właśnie od niedawna, od może tygodnia, dwóch, ale bardzo go lubię. Jest on taki, powiedziałabym, neutralny, idealny właśnie do konturowania buzi. Znaczy może do konturowania prędzej ten, bo jest troszeczkę ciemniejszy, ale ten zostawia taki piękny cień na buzi, taki piękny właśnie zarys tej twarzy, a więc serdecznie Wam tutaj właśnie mogę polecić. Wiem, że nie lubicie, jak non stop mówię, że serdecznie polecam, ale naprawdę polecam, jeżeli coś mi się sprawdza i coś jest e, świetnej jakości, no to Wam po prostu o tym mówię. A więc te dwa kolorki jak najbardziej mi się sprawdziły w tym miesiącu. pięćset szesnaście, pięćset pięć i jeszcze tutaj ten jest chyba pięćset dwa. Zaraz Wam pokażę. Zaraz powiem. E, tak, pięćset dwa. A więc tak jak widzicie, te trzy odcienie. Może jeszcze też nagram Wam oddzielny film o tych trzech produktach. E, zobaczę, jak mi czas pozwoli i czy w ogóle będzie, będzie sens i zainteresowanie. Jeżeli macie ochotę, to dajcie znać. E, tak jak mówię, pięćset pięć, pięćset szesnaście w tym miesiącu e, najlepsze produkty, które używałam właśnie, których używałam do konturowania.
Kolejnymi produktami z kolorówki będzie, może pokażę jeden, będzie to taki C C Cream i to będzie produkt marki Bell. Powiem Wam szczerze, że kupiłam go na promocji w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć procent um, parę miesięcy temu i w sumie powiem Wam, że nie zachwycił mnie jakoś szczególnie, ale to chyba dlatego, że po prostu nie umiałam go aplikować, bo to nie jest podkład, to nie jest zwykły taki, wiecie, produkt typowo kryjący, tylko to ma być właśnie C C krem, czyli taki krem, który nakładamy palcami. I powiem Wam, że jak zrobiłam to właśnie w ten sposób, że nałożyłam go sobie palcami, rozsmarowałam po swojej buzi, e, właśnie pod wpływem ciepła ten krem inaczej zareagował e, na moją twarz, na skórę, to powiem Wam, że naprawdę rewelacja, bardzo fajny, delikatne krycie, efekt bardzo fajny, taki codzienny, buzia ma wyrównany kolor, naprawdę no same plusy, bardzo go polubiłam i powiem Wam, że po prostu nie wiedziałam, jak mam się z nim obchodzić, a teraz odkąd już zaczęłam inaczej próbować i inaczej go aplikować, no to teraz jestem zadowolona, bo naprawdę fajnie się na tej buzi prezentuje. Przedostatnim produktem takim, tutaj będzie pielęgnacja ciała, pokażę Wam, jest to taki mus, mus marki BioLove. Ja zakupiłam go, nie zakupiłam, dostałam go od marki Contigo. I tutaj mamy taki mus o zapachu pomarańczy i brownie. Jest on bardzo, bardzo słodki, konsystencja jest taka piankowa i powiem Wam, że faktycznie jak weźmiemy, tutaj już nie będę wyjmować, jak weźmiemy to na palec, to jest taka pianka, naprawdę pianka, którą czuć po prostu jak takie ptasie mleczko. I w momencie rozsmarowywania tego musu na ciele powstaje taki olejek. Ta pianka przeobraża się w olejek. Po prostu coś cudownego. Już mam, widzicie, na wykończeniu. Używam tego bardzo często, aż żałuję, że mi się kończy, ponieważ pachnie przecudnie i to, co robi i jak nawilża, no to jest bomba, naprawdę. Świetna sprawa, bardzo fajny produkt. Tutaj mamy, e, zaraz Wam jeszcze powiem, e, produkt nie zawiera S L S-ów, P E G-ów, silikonów, paraberów, parabenów i konserwantów, a więc naprawdę taki dość naturalny, e, mniej chemiczny, nie powiem, że zero chemii, bo nie wiem dokładnie, jak to tutaj wygląda, skoro data jest jeszcze na dwa lata, jest przydatności, to na pewno jakaś chemia w tym jest, ale powiem Wam, że jestem zachwycona. Naprawdę moje ciało bardzo polubiło się z tym produktem. I ostatnie dwa produkty, dwa zapachy, które chciałabym Wam pokazać. Będą to woski, woski Yankee Candle. Pierwszy z nich będzie to Summer Peach. Jest to przepiękny, owocowy, świeży i zarazem słodki zapach, który właśnie teraz o tę porę, taka wiosna, Zbliżająca się coraz cieplejsza pora, no to tutaj naprawdę gości w moim pokoju codziennie. Uwielbiam ten zapach, jest przepiękny. No i zapach, w którym się zakochałam, jak poczułam go u koleżanki w mieszkaniu, e, będzie to Pink Sands, czyli różowe piaski. Przesypałam go sobie do takiej folii, ponieważ w tych takich okrągłych bardzo to wszystko się rozsypuje, a tutaj mam cały zapach i produkt schowany, a więc przepiękny, przesłodki, przecudowny zapach, który właśnie kojarzy mi się z latem, z jakimiś, wiecie, drinkami, z palemką, <laughs> takie sprawy, ale naprawdę jest przecudowny, jest słodki, a zarazem taki rześki, przywołuje lato i piękne, piękne chwile, takie ciepłe, fajne chwile, a więc naprawdę serdecznie Wam polecam. Dobra, to chyba byłoby na tyle z moich ulubieńców. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Wrzucam ich troszeczkę później, ponieważ nie miałam wcześniej możliwości, miałam też inne filmy w kolejce. A więc tak jak mówiłam wcześniej, zapraszam Was serdecznie na vloga z Zakopanego. Niestety nie odtworzycie go na telefonach, tak jak mówiłam. Bardzo za to przepraszam. Postaram się, żeby następnym razem takiej gafy nie było. No i co, dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!